Witam serdecznie, bonjour, jak zwał, tak zwał, w kolejnym materiale na moim kanale, Blachu Podłoga, oczywiście z tej strony. Nowy event wczoraj w grze się pojawił. To na pewno było wczoraj? Nie, chyba przedwczoraj, ale mniejsza. czternaście nowych kart, z czego kilka zalicza się do fifowego topu, mam wrażenie. Takie karty jak Trent Alexander-Arnold, Antonio Rüdiger, Dembele i Diaby, którego aktualnie nawet nie można kupić na rynku. No, wyglądają dosyć zacnie. Ale są też oczywiście sponiewierani, jak to w każdym evencie, czyli na przykład taki Erling Haaland, który dostał no niezbyt fajnego upgrade'a względem swojej zwykłej karty, oraz Zakaria, który... Mój czerwony Zakaria w wersji czerwonej osiemdziesiąt trzy wygląda lepiej niż ten Zakaria osiemdziesiąt pięć. Gdzie się podziało tempo tego gościa? Zdecydowanie lepszym wyborem będzie obok już Onyeka, który jak na swoją pozycję ma dosyć fajne statystyki wewnątrz gry. Rzekłbym nawet, że nie przypominającą rolę, którą powinien odgrywać Nigeryjczyk. Osmana Dembele, po którego na razie sięgają tylko najlepsi gracze na świecie i z tego co widziałem jest zajebistą opcją na skrzydło, ale to raczej nie powinno nikogo dziwić, bo nadal zwykły Osmane jeszcze daje radę. Także to już jest raczej opcja tylko dla bogaczy, pozostałe karty raczej bym sobie odpuścił. No chyba że kogoś interesuje jakiś Ripon albo Arnautowicz, fajne, tanie karty, ale nie oczekujmy po nich nie wiadomo czego. Co do Fut Champions w ten weekend? No. Także tak. Dajmy sobie jeszcze na wstrzymanie walkę o dwadzieścia zero, czterdzieści zero, sześćdziesiąt zero. Przejdźmy do przyjemniejszych rzeczy, takich jak pozytywne zaskoczenie Antonio Di Natale, ale nie ukrywajmy, spodziewałem się po nim tego. czterdzieści bramek, siedemnaście asyst w trzydziestu trzech spotkaniach. Bardzo fajne liczby, panie Antonio. No i też bardzo fajnie się prezentował, jednak boli mnie troszkę fakt, jak przez to ucierpiał Ginola, bo odczuwalne jest, że daje on dużo mniej drużynie. Messi to już w ogóle, no bo przesunąłem go z S P O na prawe skrzydło, no ale niestety taka wola, jak się ma coraz lepszy skład, tym bardziej czerpie się mniej fanów z pojedynczych kart, a bardziej stawia się właśnie na, na wszechstronność całej drużyny. Iwan Cordoba to jest gość, w którym przez pierwsze pięć, osiem, dziesięć spotkań nie potrafiłem ustawić się w ogóle na boisku. Po rozegraniu piętnastu uważam, że nie grałem lepszym stoperem w tej grze. Bardzo ciężka karta, ale Mega, mega dobra. Do pierwszej rangi pozostało wygrać dwa mecze jeszcze, także wbijmy to na spokojnie. Black Magic, Nkunku, swoją drogą zajebisty skład, ale Nkunku to jest gość, którego nawet bym zrobił i umieścił w swoim składzie, gdyby nie to, że zrobiłem już Fofanę. A nie widzi mi się grać na dłuższy moment Fofaną i Nkunku w jednym składzie. Raczej bym wolał iść w, na drugiego S P zamiast N'Golo Kante już jakąś ikonę. Ale jak ktoś nie zrobił Fofany, to wydaje mi się, że Nkunku to obowiązek. I nie pytajcie, która wersja, zawsze bierzcie tą, co ma ocenione podania na dziewięćdziesiąt trzy. Ale gra chodzi trzy razy szybciej jak w sobotę. Antonio Di Natale. Chyba lepszym wyborem w tej akcji było podanie do Ginoli, ale wydaje mi się, że skończyłoby się to tak samo. A i nadal jest to samo, co mówiłem w poprzednim odcinku. Nie wiem, o co chodzi z tym gościem, ale strzały z lewej nogi ma autentycznie lepsze niż z prawej. A przypominam, że Włoch jest prawonożny i ma cztery gwiazdki, a nie pięć słabszej nogi. Di Natale, no raczej Upamecano to on nie ucieknie, ale może go oczywiście porobić. No szkoda, że dobrze zachował się bramkarz. Di Natale, lewa noga, dwa zero. Oj, teraz lekko się kolega przeliczył, a ja trochę zlekceważyłem. Chyba niepotrzebnie, bo skład to on ma zajebisty, przypominam. Dwie bramki to może być kwestia paru minut. Świetnie, Cordoba. N'Golo uruchomił teraz Antonio Di Natale, może znajdzie Mbappe. Wow, Antonio. Jestem fanem, Antonio, jestem fanem. jeden przecinek siedem oczekiwane bramki, strzeliłem trzy. Ja chyba muszę grać całe Fut Champions na odcinkach. Ah. Taki fantastyczny kick-off, no i Ginola tutaj psuje naszą skuteczność. Jedynym piłkarzem w tym meczu, który odebrał mi piłkę, jest autentycznie Dayot Upamecano. Bardzo bym chciał tego gościa trafić w czerwonym piku, oj bardzo. Jaka akcja! Di Natale! Trochę się Lloris obudził w drugiej połowie meczu. Kylian Mbappe jeszcze daje szansę na powrót do tego meczu. Di Natale, bajeczna piłka do Ginoli. Dosyć wysoki chłop, takie piłki musi kończyć, tak jak skończył ten mecz właśnie. Di Natale! pięć. Inform Mane, Inform Atal. Atala w czerwonym piku też bym z chęcią przygarnął. Szkoda, Antonio. Oj, potężny odbiór Di Natale. Oj, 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 Ginola, to było piękne. Wow, to co robi Ginola w tym meczu jest dosyć zdumiewające. N'Golo Kante na dwa jeden, o mój Boże. Tragedia w obronie, tragedia. Messi, szybka odpowiedź. Tak zwany kick-off niestety. Coraz więcej ich w tym roku. Och, Fofana wziął na ruszt Kevina De Bruyne. Di Natale skończy jak poprzedni mecz?
Nie skończy. No w sumie to jest Donnarumma. Czy lobik to nie było najlepszym rozwiązaniem. Koniec meczu trzy jeden. Dosyć dobry mecz zagrał rywal, trzeba przyznać, ale w ataku za dużo nie ma co do powiedzenia, może oprócz tej jednej akcji, gdzie N'Golo Kante miał no setkę. Także jutro czekają nas nagrody za pierwszą rangę, oczywiście tak jak czeka mnie zysk za pana Irvinga Lozano. Handlowanie w tej grze jest przyjemniejsze niż się może wydawać. To wszystko na dzisiaj, dziękuję za obejrzenie do końca. Subskrybujcie, jeśli ktoś tego jeszcze nie robi i słyszymy się jutro. Mam nadzieję z czerwonym Upamecano. Do usłyszenia. Po!